dwudziestego dziewiątego kwietnia bieżącego roku Strefa jedenaście otrzymuje materiał filmowy, na którym według autora zarejestrowany został niezidentyfikowany obiekt latający. Materiał oraz relacje świadka wzbudziły wątpliwości dokumentalistów. Oto relacja z naszego dochodzenia w tej sprawie.
Późnym wieczorem, jak właśnie wyszłem z domu na pole i właśnie sąsiad mi powiedział, że na niebie znajdują się dwa punkty, które się przemieszczają. Ja na początku wziąłem lornetkę i zobaczyłem i doszłem do wniosku, że wezmę w kamerę i nagram to. Cała obserwacja trwała, ja wiem, jakieś pięć minut. Już później to on tak y, nagle y, prędkość swoją zmienił i tak momentalnie go zniknął. Moim zdaniem to, to był, ja wiem, niezidentyfikowany obiekt jakiś latający.
Oto materiał dostarczony nam przez świadka.
Patrz na to teraz. To nie księżyc, nie?
Według ekspertów Strefy jedenaście udostępniony nam materiał ma znamiona fałszerstwa. Obiekt nie zmienia swojej odległości od obiektywu kamery. Ruchy obiektu w kadrze są spowodowane tylko i wyłącznie ruchami kamery, które mają imitować zbliżanie się świadka do obiektu. Widoczne są po bokach kadru świetlne bliki, których źródłem mogą być inne urządzenia elektryczne. Tym samym wyklucza to możliwość pojawienia się obiektu na nocnym niebie. Także analiza dźwiękowa wykazuje, że całość nagrania wykonano z pomieszczenia zamkniętego. Również ogromne zastrzeżenia wzbudza sam przebieg zdarzenia. Przypomnijmy jeszcze raz relację świadka.
Po chwili wziąłem kamerę i podeszliśmy pod to wielkie drzewo, spod którego żeśmy kręcili kamerą. Po pewnej chwili weszliśmy na górkę i z niej kończyli kręcić.
Oto topograficzna mapa terenu zdarzeń. Według zeznań świadka cała historia nie trwała dłużej niż pięć minut. Wraz z sąsiadem obserwował on obiekt pod blokiem przez lornetkę. Następnie pobiegł do swojego mieszkania po kamerę i przeszedł z nią około dwustu metrów pod wysokie drzewo. Dopiero tam rozpoczął filmowanie, przechodząc z włączoną kamerą następne trzysta metrów w kierunku wału przeciwpowodziowego. Tam zakończył swoją rejestrację. Nasza analiza podważyła fakt rejestrowania zjawiska na otwartej przestrzeni. Wykluczyliśmy również ruch kamery w kierunku obiektu.
Długość trasy i czas jej pokonania przez świadka z równoczesnym powrotem do domu po kamerę wzbudza nasze ogromne wątpliwości. Brak również przy tym jakichkolwiek oznak zmęczenia, jakichkolwiek reakcji emocjonalnych. Powiększyliśmy również dzięki technologii cyfrowej fragment materiału. To, co widać teraz na ekranie, jest według naszych przypuszczeń zarysem nieoświetlonej postaci, która trzyma w swej prawej ręce nad głową słabe źródło światła, na przykład latarkę.
Co się wydarzyło szóstego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku?